I w międzyczasie przywitam się. Dzień dobry, przepraszam za opóźnienie. Bardzo dziękuję panu doktorowi za wprowadzenie. Nazywam się oczywiście Marta Konieczna i bardzo jest mi miło wrócić do sali 107 po czasie jako absolwentka Instytutu Muzykologii Wrocławskiej, ale faktycznie na studia przybyłam dopiero na drugi stopień, ponieważ jestem łodzianką. I właśnie w moim wystąpieniu będę chciała taki wątek łódzki w pewnym wymiarze Państwu zarysować od strony dźwiękowej. Tutaj pan doktor Losiak zachęcił mnie, że ten segment seminarium jest bardziej społeczny i taki z historiami ludzkimi, że tak powiem, więc moje wystąpienie nie będzie zbyt akademickie, za co może przepraszam, ale będzie osadzone w pewnych personalnych doświadczeniach, które są związane z właśnie też troszeczkę z Łodzią i z tym, z czym przyjechałam do Wrocławia i co dopiero we Wrocławiu właśnie na zajęciach na muzykologii mogłam zgłębić. O, to jest właśnie to. Dzisiaj jestem w afiliacji, może usiądę już, Canti Spazializzati, bo tutaj dźwiękowość też faktycznie zajmuje tym projektem. Natomiast będę mówić dziś o tym dokładnie projekcie Sky is the Limit, to jest jego tytuł, który przygotowałam dla magazynu Glissando, numeru audiopaperowego pod redakcją właśnie doktora Losiaka i doktora Wieczorka. I bardzo dziękuję, że całe tutaj wsparcie od panów dostałam przy okazji tworzenia tego materiału. Tylko zobaczę czas, żeby też nie przedłużać. I tytułowy Sky w tej takiej grze słów to jest po prostu jeden z materiałów typu sztucznej skóry, o którym się swego czasu bardzo dużo nasłuchałam niedobrych rzeczy, że się go tragicznie szyje, a nasłuchałam się go tych opinii od mojej mamy, która swego czasu przez kilka lat pracowała po prostu w takim zakładzie szyjącym materace, obicia na różne też meble i inne tekstylia. To był zakład zlokalizowany w Łodzi. Oczywiście już nie miał nic wspólnego z tą łódzką historią przemysłu, tylko, <laughs> że tak powiem, zewnętrzną, kapitalistyczną. Natomiast nasłuchałam się tego dużo, jeszcze mieszkając z rodzicami w domu rodzinnym, ale też jeszcze przez pewien czas już po przyjeździe do Wrocławia. I mała tutaj cezura. Ja już właśnie studiując też muzykologię, też w mojej działalności krytycznej, bardzo interesowałam się muzyką współczesną XX wieku. Bardzo ciekawiły mnie różne ujęcia, w tym właśnie takie industrialne przemysłowe tropy. Tutaj z pomocą właśnie doktora Wieczorka w moim audiopaperze do kilku takich ważnych utworów się odwołuję, czyli kiedy kompozytorzy inspirują się hałasem przemysłowym. Oczywiście cezurą też jest druga wojna światowa, która sprawia, że Europejczycy zaczynają inaczej myśleć o hałasie i inaczej on się kojarzy też estetycznie. Tutaj dużym skrótem chcę tylko Państwu wytłumaczyć, skąd się w ogóle wziął pomysł na ten projekt i od czego się odbiłam w tych, powiedzmy, badaniach. Natomiast tutaj zwracam uwagę na utwory, które cały czas powstają, też w muzyce klasycznej, komponowanej, akademickiej, jak na przykład muzyka tkana łódzkiego kompozytora Marcina Stańczyka. Dla mnie szczególnie ważna w tym temacie, ponieważ historia tej kompozycji jest ponoć taka, że Marcin Stańczyk odwiedził łódzkie Muzeum Włókiennictwa, spojrzał na te stare, wielkie maszyny ciężkie, tkackie i zaczął sobie wyobrażać, jak fantastycznie musiały one hałasować. No i napisał utwór. Natomiast mnie bardziej zaczęły interesować takie ujęcia kompozytorskie, które zwracają uwagę na ludzi pracujących w tym hałasie. Tutaj oczywiście najważniejsza w moim ujęciu La Fabbrica Illuminata Luigiego Nona, która już też wykorzystuje nagrania z huty i samą w ogóle rozmowę z tymi pracownikami, ponieważ tutaj te ujęcia już zawierają jakiś element ludzki, antropologiczny, natomiast wciąż dla mnie są tylko kompozytorskim jakimś wyrazem estetycznym. I nawet jakby bardzo kompozytor nie wszedł w tę tkankę hałasu, no to on tam nie spędza 8 godzin dziennie, jak moja mama, która po prostu traciła słuch. Dla tych z Państwa, którzy może nie znają Symfonii Fabryki Ursus, to bardzo polecam ten dokument Jaśminy Wójcik, gdzie są takie zadania dla byłych pracowników, pracowniczek warszawskiej Fabryki Ursus, aby odegrali takie gesty, które wykonywali przez lata pracy w fabryce, przy jednoczesnym dźwiękonaśladownictwie tych gestów, tej produkcji, co jest moim zdaniem bardzo ciekawym zwrotem właśnie też w taką dźwiękową tkankę pracy. Więc mając te dwie perspektywy, mojej mamy i kompozytorów, zaczęłam zadawać sobie różne pytania właśnie o wrażliwość osób, dla których takie brzmienie maszyn nie jest tylko inspiracją, ale po prostu realną audiosferą pracy. Czy może one też słyszą tam muzykę? Czy może są dźwięki, które im się podobają, a może to w ogóle nie ma znaczenia? Czy jakkolwiek to wpływa na ich samopoczucie, jak sobie z tym radzą? No i wreszcie, czy w ogóle możemy mówić tam o ekologii dźwiękowej? Kiedy robiłam ten audio paper, to jeszcze nie odważyłam się zadać tego pytania, ale dzisiaj już zbieram się w sobie, by zadać też pytanie o temat takiej apropriacji dźwiękowej kultury, która po prostu jest nam obca na takim tle, powiedziałabym, klasowym. Więc też z dużą uwagą słuchałam wystąpienia pani profesor Tańczuk, bo, że tak powiem, rezonowały bardzo ze mną niektóre elementy tego wystąpienia. To wszystko sprowadza się do pytania, czy hałas może mieć wartość estetyczną, a jeśli tak, to czy, kiedy i przede wszystkim dla kogo taką wartość może mieć.
Wracamy więc do mojego domu rodzinnego, gdzie od momentu, kiedy moja mama poszła do tej pracy, ja zaczęłam stopniowo zauważać różne zmiany. Mogę tylko, znaczy myślę, że sobie Państwo wyobrażają, że praca w szwalni to jest praca w bardzo dużym hałasie. Ja rzeczywiście zauważyłam, że moja mama ma rosnącą nadwrażliwość na dźwięki takie domowe, typu właśnie telewizor. Zaczęła się głośniej wypowiadać, co zresztą jej zostało. Taki spoiler, że tak powiem, moja mama już tam nie pracuje, ale to jej zostało, takie wysiłkowe mówienie. Potrzebowała ciszy, co też przekładało się na zmianę audiosfery naszego domostwa, bo ciszej się zachowywaliśmy, telewizor ciszej grał, mój tata ciszej drzwi od lodówki zamykał, to bardzo dobrze pamiętam. I też takie duże przyzwyczajenie się do korzystania ze słuchawek, o czym jeszcze później powiem. I w ramach tego projektu poprosiłam moją mamę o wykonanie nagrań dźwiękowych. I tutaj od razu taki duży znak stopu, dlaczego ja sama tych nagrań nie wykonałam. W takim pierwszym odruchu powiedziałabym, że to było dla mnie naturalne. Pomyślałam, że ja tam pójdę, jakąś zgodę uzyskam i ze swoim zoomem tam wejdę i coś nagram. No ale po pierwsze, umówmy się, to byłoby raczej mało realne, tym bardziej, że to były czasy pandemii, więc po prostu to też sanitarnie nie miałoby przejścia. Ale bardzo szybko zrozumiałam, że nie miałoby to też wielu, wielu sensu z innych powodów. Przede wszystkim moja mama mogła porozmawiać ze swoimi koleżankami z pracy, to w większości były kobiety. Mogła sama określić, co to jest za hałas, jakie są jego źródła, spróbować nazwać to wszystko i jakby oddać po prostu jej głos tym samym, co też padało tutaj w wystąpieniach moich przedmówców. Oczywiście w tej pracy gdzieś cały czas w tle szumi nam historia łódzkiego przemysłu włókienniczego. Moim zdaniem bardzo ciekawy temat właśnie pod kątem sound studies, ale nie ma teraz na to zupełnie czasu. Odsyłam tylko do genialnego reportażu Olgi Gitkiewicz, co prawda z Żyrardowa, głównie i bardziej o kapitalizmie, transformacji ustrojowej w Polsce, natomiast tam są szczątkowe takie dźwiękowe motywy, jak na przykład próba naśladowania maszyn, jak one brzmiały, czy szumiały i czy też wpływały na złe samopoczucie pracowniczek, zwłaszcza tych zakładów. To jest fragment pisemnego tego, czy pisemnej części tego audiopaperu, gdzie tłumaczę, że oddaję mojej mamie tym samym głos, ponieważ ona może podyktować rodzaj tych nagrań, ich natężenie, może sama wybrać te elementy, które dla niej są najważniejsze, najciekawsze i najistotniejsze. I też koniec końców moja mama sama w tej rozmowie, którą później z nią przeprowadzam, w kilku rozmowach, przyznaje, że ona nagrałaby zupełnie inne ja nagrałabym zupełnie inne dźwięki niż ona. No i rzeczywiście to ma też przełożenie na antropologiczne tutaj badania, bo to oczywiście ona jest emik, a ja etik w tym takim rozróżnieniu, więc ja zupełnie na pewno inaczej do tego bym podeszła.
Tutaj uśmiecham się do doktora Lubienieckiego, ponieważ ma to swoje konsekwencje. To jest spektrogram, który doktor był uprzejmy wykonać dla mnie podczas wsparcia technicznego przy tym projekcie. Konsekwencje są takie, że no ja też mojej mamie tego rekordera profesjonalnego nie mogłam dać, ponieważ to by wzbudzało co najmniej duże wątpliwości i zaciekawienie. Też zresztą nie figuruje pod imieniem i nazwiskiem w tej pracy z tego względu, że wtedy tam jeszcze pracowała. Natomiast na tym wykresie widać bardzo dobrze, że no te nagrania są po prostu, mówię wprost, bardzo złej jakości. <laughs> One nie są jakieś zadowalające, ponieważ moja mama nagrywała to swoim telefonem. Ale to też rodzi kolejne pytanie, czy osoba, która pracuje w danym zakładzie, w danej branży, no, czy ma jakby dostęp do tego sprzętu, a więc czy ma dostęp do oddania jakby w idealnych nagraniach tego, co słyszy, co dla mnie też jakby jest takim aspektem klasowym w Sound Studies, którego moim zdaniem tego głosu troszeczkę brakuje. I tutaj właśnie ten audio paper składa się z takiego wstępu tekstowego, gdzie ja tłumaczę właśnie to wszystko, co teraz Państwu tak w dużym skrócie też próbuję przekazać. A później jest około 20-minutowa też taki montaż rozmowy mojej z mamą i tych nagrań, w tym takim ujęciu, w którym tylko moją mamę słyszymy, jakby ja jestem z tego wycięta, bo też tak jak tutaj moi przedmówcy oddaję właśnie respondentom głos i myślę, że to jest faktycznie najlepsza metoda w humanistyce. Oczywiście moja mama mnie bardzo zaskoczyła swoją spostrzegawczością, swoją wrażliwością. Jest tutaj parę cytatów z tego, takich moich ulubionych wyciągnęłam. Zachęcam oczywiście do przesłuchania całości i chciałabym jakoś tutaj zaprezentować Państwu chociaż kawałek, ale zobaczymy, czy to się w ogóle nam uda, ponieważ Audio Papers, ponieważ jest jakiś problem z domeną po prostu <laughs> magazynu Glissando, z tego co widziałam. Odrzucę wszystko, bo nie będziemy tutaj robić. A, no właśnie, to jest to, że tutaj jest jakiś niestety problem.
Zaawansowane i tam dalej będziemy mogli przejść, bo to jest chyba wyraz certyfikat.
Tak. Czyli co, mam zaryzykować, tak?
Nie, to do poprzedniego zaawansowane.
<laughs> Dobrze.
Wiesz.
Akceptuję ryzyko, tak? Dobrze, to akceptujemy ryzyko słuchania hałasu tekstylnego. Przemysł co prawda lekki, jak to się mówi, natomiast tutaj zwracam Państwa uwagę, że to były naprawdę było to hałaśliwe środowisko.
I po prostu ja żyjąc jeszcze wtedy z rodzicami naocznie przez te parę lat widziałam duże, duże zmiany. Dosłownie kilka fragmentów Państwu zaprezentuję, krótkich, bo jeszcze chciałabym po wysłuchaniu ich taki komentarz końcowy podać. Pytanie tylko, czy to będzie słychać z głośników, czy właśnie jak to będzie trzeba coś podłączyć pewnie jeszcze. Przepraszam, że tak tutaj tyle wymagam. O!
Jeżeli ktoś kończy szkołę.
Tak, to moja mama. Ale przejdziemy sobie do takiego fragmentu dźwiękowego. Tutaj tylko zwrócę Państwa uwagę, że jeszcze zadałam takie pytania dwóm innym paniom, które pracowały w tym zakładzie. One też są do wglądu, ale już są tylko w formie tekstowej. Więc tutaj kilka dźwięków z tego zakładu. To był dźwięk maszyny, przy której moja mama najwięcej pracowała. A teraz będzie krótki opis też tych dźwięków i następnie nagranie krótkie. Moment. O.
Tak jak mówię, no my pracujemy, szwalnia pracuje na piętrze. To jest taka antresola, gdzie dookoła widać, co się na dole dzieje, a właśnie na dole jest tapicernia, a to jest bardzo duży zakład, więc dźwięki dochodzą ze wszystkich stron. Tutaj dużo różnych dźwięków, bo jest dużo różnych maszyn, są przecież jest dużo wózków widłowych, które są, one jeżdżą, bo tam są duże magazyny, one przewożą, bo to są ciężkie rzeczy, więc jeżeli jadą, jest jakiś zakręt, czy ktoś na drodze, to są cały czas trąbią. Ruch jest ogromny.
Taki najbardziej mnie osobiście wzruszający fragment, gdzie moja mama pokazuje mi swój ulubiony dźwięk w pracy.
To jest sygnał. To jest najpiękniejszy sygnał. O. Poczekaj. I to będzie łatwo. Zobaczymy. Habraken się nazywa.
I ona tak gra, piękne, nie? No, nie spodziewałam się zupełnie, że to usłyszę, bo na co dzień słyszałam tylko o tym, że jest tak okropnie w tej pracy głośno, a kiedy właśnie moja mama dostała do ręki nagle dyktafon, w cudzysłowie, to nagle okazało się, że też może ten habraken, który robi takie ozdobne ściegi i hafty, pięknie grać. I to nie było moje jedyne zaskoczenie i właśnie tymi zaskoczeniami chciałam się z Państwem też podzielić. Takie zaskoczenia moje, powiedzmy, badawcze. To przede wszystkim ten entuzjazm, o którym właśnie powiedziałam. To znaczy nagle okazało się, że to może ciekawie brzmieć. Moja mama też dużo anegdotek opowiadała przy okazji, o, że tutaj słychać jakiś wózeczek, a tutaj jakaś Ania go prowadzi, więc zaczynała się właśnie też taka, też to dzisiaj padło, że hałas jako forma więziotwórcza, tutaj jak najbardziej zostało to potwierdzone. Kiedy został tylko wyciągnięty z tej codziennej roli i tego złego nacechowania, nagle okazał się właśnie czymś ciekawym i nawet pięknym. Zaskoczyła mnie oczywiście kwestia BHP, której ostatecznie nie zgłębiłam, ale też myślę, że jest warta, aby się nad nią pochylić. Tutaj medycyna pracy, rzeczywiście regularne badania, te pracowniczki i pracownicy tego zakładu byli kierowani na regularne badania właśnie też z naciskiem na ubytki słuchu. Natomiast co ciekawe, tam nikt zatyczek do uszu ani słuchawek wygłuszających ani nie dostawał, ani też nie przynosił ze sobą. Moja mama również nie, co wywołało też, trochę się na nią złościłam, ale ona wyjaśniła mi, że też się nie może odciąć w tej pracy. To znaczy ona nie może po prostu być przy maszynie i koniec, ponieważ ona mówi w tym podcaście, że niech koleżanka zasłabnie obok. Ona musi jakby być czujna, co się dzieje. Tutaj oznakowanie na hali produkcyjnej też takie dotyczące ostrzeżenia przed zbyt nadmiernym hałasem było przy konkretnych maszynach tylko. Ono nie było w całej przestrzeni, to jest też istotne.
Z zaskoczeniem dla mnie była sama uciążliwość tej audiosfery. Ja oczywiście myślałam, właśnie jako ta osoba etik, że na pewno ten hałas maszyn jest najgorszy na świecie i nie ma tam nic gorszego. Otóż nie. I moja mama i dwie inne respondentki wskazywały na gwar ludzi. Na to, że im najbardziej przeszkadzało to, że ludzie tak głośno i cały czas gadają, że przeklinają. Moja mama nie mogła tego znieść na przykład, że mają jakąś muzykę z małych radyjek, bo słuchawki właśnie były zakazane. Więc ludzie puszczali taką muzykę, jaką chcą, niekoniecznie jaka by mogła lecieć. Ona właśnie też zagłuszała ten hałas, więc było jeszcze głośniej. Natomiast co jeszcze mnie zaskoczyło, to nieadekwatność tych nagrań pod tym względem, że według mojej mamy one przerysowują tę sytuację. One są o wiele głośniejsze i bardziej uciążliwe niż naprawdę. Natomiast tutaj wydaje mi się, że też co dzisiaj padało, że ta kwestia przyzwyczajenia się do hałasu, jak u pani Kamili Staśki-Mazur właśnie na tych badaniach, to jest kwestia przyzwyczajenia się być może, a nie tej uciążliwości. No na pewno odtworzone one na telefonie, w salonie wieczorem, kiedy mi pokazywała te nagrania, bardziej się wdzierają w tę audiosferę niż codziennie podczas pracy. Ale to, co jest moim zdaniem w kontekście poprzednich wystąpień najbardziej interesujące, kiedy właśnie tak Państwa posłuchałam, to jest to, co mnie zaskoczyło, kiedy hałas figurował jako informacja sam w sobie. Czyli jeśli psuła się maszyna, to wydawała głośniejszy dźwięk i ludzie zatykali uszy, więc ludzie wiedzieli, że coś się dzieje. Hałas informował, jakim trybem pracuje maszyna. Moja mama nawet mówi, że to w tym poprzednim slajdzie, że ona już, dla niej to nie jest hałas, bo ona już wie, jak ta maszyna pracuje, jaka stopka jest włączona na tej maszynie do szycia. Kolejna rzecz, jeśli słyszy wózek widłowy, to znaczy, że jest dostawa materiału, aha, czyli musi teraz przyspieszyć pracę, bo idzie kolejna partia do uszycia. Ale to, co jest najciekawsze, to że ona, no tutaj mówię, to znowu taki trochę spoiler tego podcastu, ale na końcu padają te słowa, że hałas tak naprawdę ma pozytywne konotacje. Mianowicie, jeśli jest hałas, to po pierwsze znaczy, że wszystko działa, po drugie jest praca. Niby nic się nie psuje, po prostu można pracować i normalnie funkcjonować w pracy, a to cisza jest niepokojąca. To cisza oznacza, że był wypadek, że nie ma dostaw, że nie ma zamówień, że będzie niższa pensja być może, albo coś się stało, tak? Więc takie to rozróżnienie jest też, myślę, bardzo ciekawe i takie, na które ja też sama bym, myślę, nie wpadła. Więc bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Oczywiście raz jeszcze odsyłam do tego audio paperu, bo to tak się nazywa. Moją mamę pozdrawiam, <laughs> jak to kiedyś zobaczy. I dziękuję bardzo.